Węgierskie linie lotnicze Wizzair ogłosiły pierwszego kwietnia otwarcie bazy operacyjnej w porcie lotniczym Lublin w Świdniku. czternastego września dwa tysiące piętnastego roku pierwszy samolot Airbus A trzysta dwadzieścia zostanie umieszczony na lotnisku w Lublinie. Wizzair zainauguruje trzy nowe trasy z bazy w Świdniku do Brukseli, Doncaster, Sheffield oraz Glasgow z nawet trzema rejsami tygodniowo. Zwiększona zostanie także częstotliwość lotów do Londynu, Luton i Oslo Torp. W związku z rozwojem działalności na Lubelszczyźnie Wizzair rozpoczął rekrutację na stewardesy i stewardów. Kandydaci powinni znać biegle język angielski, wykazać się dobrym zdrowiem, umieć pływać, a także nie mieć tatuaży w widocznych miejscach. Do obowiązków stewardes i stewardów będzie należało między innymi dbanie o bezpieczeństwo, obsługa pasażerów oraz sprzedaż. Wizzair deklaruje, że w związku z nową bazą operacyjną w Świdniku zatrudni trzydzieści pięć osób.